CaseDrop EU. Halloween to u nas Halloween! Wygrywaj najlepsze skiny i bój się mega promocji nawet do 70% taniej. Ulepsz wygrane skiny i pomnóż ich wartość. Bierz udział w codziennych giveawayach. Odbieraj dzienny bonus i wypłacaj skiny natychmiastowo. CaseDrop EU. Nie możesz tego przegapić.
Siemaneczko, z tej strony WalHubQ. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na stronce CaseDrop. W dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie zrobić jakiś fajny profit, mam 500 zł. No i co, wbijajcie na CaseDropa, bo macie nowy upgrader, właśnie taki upgrader. Później do niego przejdziemy. Jest bardzo fajny, powiem wam, bardzo fajny upgrader dali na stronce nowe. Wszystkie crazy, no, crazy mody są szybkie, no dużo, możecie sobie wybrać skin nawet, nie? Więc dużo opcji. Halloween, ogromne promocje. Na początku mieliście filmu, co możecie właśnie macie Halloween, przedłużony event jest nawet. Dwa razy lepszy drop na skrzyneczkę. Dzisiaj przetestujemy te skrzyneczki halloweenowe, trzeba je wykorzystywać, jak jeszcze są te halloweenowe. Klikajcie skorzystać z darmowych kodów i odbierz darmowe skiny. Tu kod WalHubQ wpisujecie, musicie wpisać, bo będzie dostajecie darmowy balansik, tak jak ja tutaj wpisujecie kod WalHubQ. Doładowujcie konto, bo macie właśnie teraz event halloweenowy jest dwa razy lepszy drop, więc bardzo się opłaca teraz załadować. Macie Paysafecardem, przelewem bankowym, G2A Pay, kartą płatniczą i SimPay, więc zapraszam na stronkę. No i co, lecimy do odcineczka. Pierwsze sobie co otworzymy to cukierek, a go dzisiaj, to jest taka kaska, myślę, że za 1000 zł. Jakby się udało, byłoby git. Zobaczymy sobie takie 5 od razu otworzymy. Mamy AWP. AWP za 50 zł. Zostawiamy sobie ją i jeszcze raz otworzymy taką skrzyneczkę za stóweczkę. Oj, tylko Mecha Industries. Słabiutko nam siadła ta skrzyneczka, powiem wam szczerze. Słabiutko nam siadła ta skrzyneczka. Dobra, DMG na oceanie sobie otworzymy może. Takich 3 skrzyneczki za 60 zł. Leci i mamy M4. No, będzie tak na 0 myślę. Tak jest, za 0. Dobra, lecimy jeszcze z taką jedną skrzyneczką. Otworzymy sobie jeszcze raz, może kostka wypadnie akurat, nie? Oczywiście mówię tak, ale i tak nie wypadnie, bo to jest małe procenty szans. Dobra, zostawiamy te skrzyneczki, zostawiamy skrzyneczki. Dobra. Może jeszcze jakiego smoka sobie otworzymy premkę. Otworzymy sobie takiego wypadł jakiś akwamarynka. Chociaż nie wczytuje się skiny, ale trudno. Mamy Oriona. 21 zł tylko. Kurde, słabiutko, słabiutko. Dwie stówki jeszcze mamy. Dobra, spróbujemy sobie otworzyć skrzyneczkę. Czekajcie, bo tu coś mi...
Internet chyba. Tak, internet, dobra. Widzimy się po cięciu, bo mi coś przerwało internet. Dobra, więc jesteśmy po cięciu, bo mi przerwało internet niestety. Lecimy sobie do skrzyneczek premium połóweczka z 50 na 50 AWP Asiimov, więc bardzo fajna skrzyneczka. Jak stracę, to stracę już wszystko, więc AWP Asiimov. Dwie AWP Asiimov, jest dobrze. Jest dwie AWP Asiimov, więc jest profit totalny. 337 zł, bardzo fajnie. Lecimy z takimi pięcioma, nie ma co się... To nie otwierać tej skrzynki, bo jest bardzo fajna ta skrzyneczka. Mamy dwie AWP, kolejny profit mamy. Na pewno profit mamy, bo te dwie AWP dają 392 zł, czyli stówka na profit. Bardzo fajne AWP. Bardzo fajne. Mamy jedną, szkoda, że się zatrzymało na trzech. Jak byłby trzy, to kurde profit totalny. Tu mamy stówkę, nie minusu, ale tylko stóweczkę, tylko stówkę, więc to nie jest aż tak dużo. Nie jest aż tak dużo, znaczy dużo, ale jak wdropnie ci takie 3 albo 5 nawet, no to już jesteś na proficie. 350 zł, dobra. Farmimy sobie tę skrzyneczkę chwilkę, tak może jeszcze chwileczkę. Mamy jedną, okej, jedną mamy AWP. Myślę, że sobie tą AWP sprzedamy. I jeszcze polecimy z takimi dwoma chłopkami. Tak, mój internet dzisiaj coś jest w problemie, widać, ale trudno. Dobra, mamy dwie słabiutkie AWP niestety, dwie słabiutkie AWP. Okej. 50-50, nawet się udało, nawet nie mamy jeszcze tam w ekwipunku to AWP, spróbujemy sobie skrzynkę dyni otworzyć. 5 takich skrzyneczek, 64 zł, 65 w sumie. Jakby taka, no Neonite już za dwa razy, więc fajna skrzyneczka. Mamy Hyper Beast. Mamy 146 zł. O kurde. Ale profit. No tego się nie spodziewałem. Roczbaczy Bug. Stówka. Zbugowana skrzynka. Chyba. Tu mam jakieś tigielki. 35 zł, ale patrzcie, to nie jest takie dużo. Przecież mieliśmy... Kurde. Naprawdę, no. Ta skrzyneczka, powiem wam, że jak na razie, kurde. 49, 50 zł mamy. O, i teraz minus. Dwa razy da, dwa razy nie dała. Tworzymy sobie do 3 razy sztuka. Hyper Beast! O kurde, Hyper Beast jest dobrze. 86 zł. Nice, 150 zł. No i jest dobrze. Chyba jeszcze stworzymy sobie jeszcze raz. Ostatni raz już stworzymy tą skrzyneczkę. Mamy łapę, mamy bambla, digielka. 47 zł. No dobra. Troszeczkę minusu, ale skrzynka profitu. Halloween za 139 zł. Myślę, spróbujemy sobie tego otworzyć jedną.
Jak widzicie, no laguje mi internet strasznie. Dzisiaj strasznie mi szwankuje dzisiaj internet. Kurde, niestety, ale szwankuje. Powiększymy sobie ekran. Robaczy bug to jest bardzo słabo. 60 zł. Bardzo słabo, bardzo słabo. Ta łupka wypadła. Cukierka albo psikus jeszcze raz sobie po 5 otworzymy. Tam jeszcze 2-3 otwarcia. I lecimy do upgradera za chwilkę. Leci, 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 leci i mamy te AWP-ki, ok. No, jeszcze raz sobie te stworzymy skinki i lecimy na upgradera. Więc zobaczymy tylko. Dobra, Mechanizm Drastic. Zobaczymy, czy mamy profit, czy minus mamy. Jestem bardzo ciekawy, czy mamy profit, czy minus. Ale ja chyba tak myślę, że na 0 zostaliśmy. 300. Uuu, na minus, na minus zostaliśmy. Ale mamy tu parę skinów. Możecie patrzeć, jak możecie znaleźć sobie wszystkie skinki, możecie sobie zaznaczyć i macie... Możecie z 40 zrobić takiego, kurde, no z takiego drogiego w miarę, nie? Razy półtora dzisiaj ulepszamy, nie ma co szaleć dzisiaj. No i siada, no i siada nam. Famasik, patrzcie, macie za 13 zł Famasa. Więc chyba git takiego Famasika wygrać. Razy pół taka petka. Mamy sobie jeszcze procenty. Tam parę i siada, siada, siada. 75 zł, bardzo fajnie siadła. A my nie mamy AWP Asimov. Nie mamy AWP, ja myślałem, że mam AWP. Jeszcze Asimov, ale nie mam, kurde. Dobra, trudno. W 70% ulepszamy. I siada, dobra, siada czasami, na razie siada, fajnie. Sobie sobie Electric Hive jedną. Dodamy sobie trochę balansu, 70 zawsze. Teraz będziemy dodawać. Trochę wzięło, ale nie siada nam. Razy pół. Cały czas ulepszamy razy pół, cały czas razy pół ulepszamy. Dobra, siada na P90. Trigon. Kurde, no kostka by dzisiaj fajnie była zrobiona. Pawy. Nie siada nam. CaseDrop, odpalaj się z moimi skinami. Musisz się odpalić i dać mi fajny profit. Chyba siada nam, siada. Kolejny skinek, 30 zł. Jeszcze raz tego samego skinka ulepszamy. Troszkę doładować i lecimy dalej z kolejną skrzyneczką, z kolejnym upgraderem. Mordeczki, patrzcie, klikacie premium i macie fajne, macie dostęp do skrzynek premium, macie na dole swoją zakładkę po prostu i macie skrzynki premium, otrzymujecie 10 coinsów do każdej otworcie skrzynki daily. Większy drop w dziennym bonusie.
Ikona premium na live stronie. Większe kasy przy ładowaniu. Zarabia więcej na poleceniach, czyli więcej zarabiacie sobie. Tworzenie zgłoszenia najważniejsze priorytety, mamy problem. To szybciej odbieracie, więc macie fajnie. Brak prowizji przy sprzedaży przy skina i nie musicie otwierać daily skrzyneczki, bez niku możecie otwierać. Więc kupujcie upgradera, bo się bardzo opłaca. Jest lepszy dropik, więc kurde no. Więc git chyba. No i co, lecimy dalej, myślę, lecimy dalej. No, razy dwa, raz sobie spróbujemy. I nie siada nam razy dwa, kurde no. A wiecie co? Patrzcie, razy 5. Roll down, dół. Myślę, że siądzie. Niestety, niestety. Przedłużyłem, przedłużyłem. Bo nie zmieniałem tego strony. Pół razy pół i może sobie damy dół też. Myślę, że dół damy. I siada, dobra, siada, fajnie. Mamy redline'ika. Razy 5 byłaby już kostka. Ale byłby taki Bloodsporcik. No kto by się nie cieszył z Bloodsporta, no. Chyba każdy by się cieszył z Bloodsporta, no patrzcie. Nie siada, kurde. Dobra. Nie, razy pół, razy pół. Nie ma co tak upgrade'ować. Spróbuję sobie Crazy Moda dać. Jest inny, patrzcie. Ja nie wiem, czy siądzie, czy nie, nie? To jest takie emocjonujące. Dobra, ulepszona, dobra. Ja nie wiem, kiedy się to zatrzymuje, czy coś robi, nie? Więc to jest też takie dodatkowe. Upgrade'ujemy. Już myślałem, że siądzie, nie? Ja cię chwyca. Ja nie. Siadaj, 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 siadaj. Nie ulepszono, kurtka. Kurde, kurde, kurde. Dobra. Crazy mod wyłączamy. Fast mod, roll over. Siada. Nice. Jeszcze raz spróbujemy sobie roll over. Nie siada nam. Roll under. Siada. Dobra. Kurde, mam fajną, jest ładny, nie? Ten skin do SGK. Spróbujemy sobie dać, czekajcie, teraz fast mod włączamy. I kurde, teraz upgrade'y. Teraz upgrade'y, najważniejsze upgrade'y teraz. Najważniejsze upgrade'y. Raz, dwa. Nie siada. Nie siada CaseDrop. Dobra. P2000. To siada, dobra. Mamy 100, 150 z tego. P9, P2000. I mamy kostkę. Flip, Nawaja, knife. Start tracku. CaseDrop, prawa strona. Siadasz. Nie siada. Kurde, no nie siadło, niestety, bo po lewej stronie siadło. Dziękuję za oglądanie, subika, łapeczkę w górę, 30 łapeczek, kolejny odcineczek. No i co, trzymajcie się, siemaneczko.